Okej, kochani gwentuzjaści, czas na historię z dreszczykiem. Była kiedyś para dzieciaków, Tyron i Tandy. Dobrzy przyjaciele, którzy razem trafili w złe zakątki miasta. Każdemu się zdarza, ale oni poszli dalej i trafili na eksperymenty prowadzone przez jakiegoś geniusza zła. Drań babrał się w chemikaliach, które mieszał i uzyskiwał różne właściwości. Zupełnie jak gdybyś jadł żelki o różnych smakach. Na przykład lukrecja z watą cukrową, ale wracając. Wiecie, klasyka. Dzieciaki się w to wplątują i zyskują niszczycielskie moce. I on zwie się Cloak, a ona Dagger. Tradycyjna historia. Wracając do złego geniusza zła. Rzecz oczywista, że ma pod ręką supersilnego superpomagiera. Tacy zawsze mają obstawę. A to znaczy, że Cloak i Dagger muszą wykorzystać swe wymyślne supermoce, żeby uciec z pełnego bandziorów laboratorium. Powodzenia! Zdaje się, że nasi bohaterowie wpakowali się w dość wredną sytuację. Ciekawe, czy zdołają w jakiś sposób otworzyć tę bramę. I to tyle w temacie bramy.
Uff, kolejny problem z głowy. To co teraz czeka nasze niezłomne duo? O-o, wygląda na to, że nasza dwójka przerwała napad Blackoutowi. To teraz się wkurzy, nie ma co. Piu, piu, proszę wsiadać. Dagger, ale ty nie. Ty lepiej zostań tam na miejscu i trzymaj dalej ten trap. O, i wreszcie znów są razem. Mało im tych supermocy? Muszą się jeszcze popisywać niezłym wędkarstwem? Mam się nabawić kompleksu niższości? Blackout posłał pomagierów do brudnej roboty? Może sobie ich paru wezmę, to i mnie odciążą.
Rany! Chyba ktoś tu komuś odmówił dotacji na zbrodnicze badania! No i zły dzień Blackouta staje się jeszcze gorszy! Tak jest! <laughs> A więc to był Blackout! Za długo to nie wytrzymał, prawda? Tak to się właśnie kończy, jak wtyka się palce w Dark Force, dzieciaki. Wiem, co sobie myślicie. A co z tym podłym geniuszem podłości? Gdzieś tu jest jakiś fabularny haczyk, ale jakoś nie ogarniam. Wiecie co? Chyba Cloak i Dagger muszą się po prostu nauczyć cieszyć mocami. Znaczy, ja bym tak zrobiła. Gra się tym, co się ma i szuka pozytywów.